Oto jak zainstalować Sonos Play 3. Nachylenie i obrót. Najpierw sprawdźmy, co jest w pudełku. Dwa kołki rozporowe, dwa wkręty do ścian, dwie osłonki na śruby, jedna nakrętka montażowa, jeden śruba montażowa, jeden klucz, jeden uchwyt ścienny, jedno ramię montażowe. Oto narzędzia potrzebne do tego zadania. Teraz wyjaśnię, jak oznaczać i wiercić w różnych typach ścian. Zacznij od użycia poziomicy, aby sprawdzić, czy uchwyt ścienny jest w dobrym położeniu. Następnie zaznacz miejsca na śruby jako przygotowanie do wiercenia. Oto jak wiercić w płycie gipsowo-kartonowej. Użyj wiertła do płyty gipsowo-kartonowej o średnicy 8 mm z głębokością wiercenia 35 mm zaznaczoną taśmą. Następnie wywierć otwory, zatrzymując się na zaznaczonej głębokości. Po wierceniu włóż kołki, aby podtrzymać wkręty. Teraz przejdźmy do wiercenia w płycie OSB z drewnianą konstrukcją. Użyj wiertła do drewna o średnicy 4 mm z głębokością wiercenia 45 mm zaznaczoną taśmą. Zacznij wiercić otwory, zatrzymując się na zaznaczonej głębokości. Kołki rozporowe nie są potrzebne, ponieważ drewniane belki będą służyły jako podparcie dla śrub. Na koniec, oto jak wiercić w betonowej ścianie. Do tego użyjemy wiertła do muru o średnicy 8 mm i głębokości wiercenia 35 mm. Wywierć ścianę do oznaczonej głębokości. W przeciwieństwie do ściany kartonowo-gipsowej musimy włożyć kołki rozporowe, aby utrzymać śruby w ścianie. Teraz przystąpmy do montażu uchwytu ściennego i głośnika. Najpierw przykręć uchwyt ścienny za pomocą dostarczonych śrub. Następnie przykryj śruby załączonymi zaślepkami. Potem przymocuj ramię montażowe do głośnika. Następnie zablokuj je za pomocą dostarczonej śruby montażowej. Potem podłącz kabel zasilający do głośnika. Ta część uchwytu ściennego ma dwa małe bolce, jeden z gwintem i jeden gładki, które mocują się do części zamontowanej na ścianie. Przymocowuje się do elementu z czterema otworami. Użyj pary poziomej do instalacji poziomej i pary pionowej do instalacji pionowej. Teraz przymocuj ramię montażowe do uchwytu ściennego. Następnie zablokuj je nakrętką montażową. Możesz obrócić głośnik w pionie, a następnie zablokować go nakrętką montażową. W tym momencie możesz także obrócić głośnik pod dowolnym kątem. Dokręć śrubę na uchwycie ściennym, aby zablokować kąt. Następnie przechyl głośnik do preferowanego kąta. Dokręć śrubę z boku uchwytu ściennego, aby zablokować kąt i gotowe.